Warszawa Jelonki, dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dziewiąta piętnaście, przekaz numer tysiąc trzysta siedemdziesiąty czwarty. Proszę o znaki. Znaki otrzymałem. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo lęk i wszelkie fobie pobudzają w tobie demony. Wiem dokładnie o każdej waszej trosce, o każdej waszej obawie. To ja jestem. Jestem tym, który wam ochotnie pomaga. Jestem Bogiem. Być Bogiem to móc wszystko wykonać bez niczyjej pomocy, wszystko uczynić. Wiem doskonale o wszystkim, zanim się stanie, zanim się wydarzy. Mogę wszystko uczynić, co chcę, lecz i ja mam ograniczenia, które sam sobie narzuciłem. Nie unicestwię żadnej duszy ludzkiej, ani żadnego ducha anioła, nawet tego upadłego, bo na to nie pozwala święta Boża sprawiedliwość, ze względu na porażające konsekwencje dla całego stworzenia. Bóg to Trójca Święta, choć są trzy niezależne, autonomiczne osoby Boże, to wszyscy trzej stanowimy jednego Boga przez unię miłości trzech Bożych serc. Czym jest taka unia miłości? Unia Bożej Miłości to jest najwyższy możliwy poziom zjednoczenia w miłości trzech niezależnych, autonomicznych osób Bożych, możliwy tylko dla osób Bożych Trójcy Świętej. Tylko Trójca Święta ma pełną mądrość Bożą, tylko ona nią dysponuje. Tylko Trójca Święta może nią obdarzać kogo chce i kiedy chce. Wiem wszystko o tym, co było, a choć mam możliwość powrotu do dowolnej chwili istnienia każdej osoby, każdego anioła, każdego człowieka, w tym tych upadłych, to jednak tego nie czynię ze względu na możliwość stworzenia paradoksu, a to jest coś, co mogłoby zniszczyć wszystko to, co stworzyłem, a ja tego nie chcę, na to nie może pozwolić. Święta Boża Sprawiedliwość dla bezpieczeństwa Boga w Trójcy Świętej Jedynego i wszystkich stworzeń jest wieczne teraz, wiecznie trwa obecna chwila. To w niej dzierżę początek, środek i zakończenie każdego życia. Doskonale wiem, co było, lecz nie mam możliwości zmiany żadnego punktu z tego, co było, mimo że Trójca Święta jest Bogiem i chce uszczęśliwić każdego, kogo zdoła, każdego, kto zechce być ze mną szczęśliwym, to niczego nie zmieni w nastawieniu tego, kto się potępił, więc takie działanie jest bezcelowe.
Choć jestem Bogiem, nikogo nie zmuszę, by respektował Boże prawo, Boże ograniczenia, te, które ustanowiłem dla bezpieczeństwa stworzeń nie po to, by utrudniać, uprzykrzać życie moim stworzeniom, ale po to, abyście wiedzieli, co można, a czego już nie można. Każdy człowiek i każdy anioł to byt stworzony przeze mnie. Każda dusza ludzka i duch każdego anioła jest nieśmiertelna, bo z Bożej materii jest wykonana, to znaczy, że nigdy nie zakończy swojego istnienia. Teoretycznie jest możliwe, abym skasował każdą duszę ludzką i ducha każdego anioła, lecz taki akt zniszczy wszystko to, co zostało stworzone, a na to nie może pozwolić święta Boża sprawiedliwość. Ja jestem, jestem prawdą. Prawdą jest Jezus Chrystus, mój boski Syn i Duch Święty. Każda osoba Boża ma możliwość kłamania, ale tego nie robi, bo nie ma powodu ani potrzeby kłamać. Słowo każdej osoby Bożej ma moc stwórczą samo w sobie, a co za tym idzie, każde słowo wypowiedziane głosem. Myślą niesie ze sobą daleko idące konsekwencje. Trójca Święta jest Bogiem i nie może kłamać, mówić jakiejkolwiek nieprawdy, półprawdy. To stworzyłoby paradoks, który uniemożliwiłby istnienie jakiegokolwiek stworzenia. Tylko prawda tworzy porządek, harmonię, ład. Trójca Święta to tylko osoby Boże, a konsekwencją kłamstwa osób Trójcy Świętej byłaby katastrofalna dla istnienia Trójcy Świętej. Kłamstwo nie unicestwi Trójcy Świętej, ale utworzy warunki, że istnienie Trójcy Świętej stanie się bardzo nieznośne, nawet dla niej. Nie ma, nie istnieje inny Bóg, a Trójca Święta jest kochająca wzajemnie tak wielką miłością, że sama Boża miłość uniemożliwia jakiekolwiek kłamanie. Nie istnieje nikt, kto jest większy, silniejszy, wyższy, sprawiedliwszy, bardziej przewidujący niż osoby Trójcy Świętej. Trójca Święta może stwarzać to, co chce, kogo tylko chce, lecz sama nie może się rozmnażać, bo taka jest natura Trójcy Świętej. Jezus Chrystus jako jedyny z osób Bożych posiada chwalebne ciało i tylko to ciało mogłoby się rozmnażać, ale Duch Boży się nie rozmnaża, może tylko stwarzać. Stwarzanie osób mających taką samą władzę i moc jest możliwe, lecz to stworzyłoby niewyobrażalne zagrożenie dla tych hipotetycznych stworzeń na niewyobrażalną skalę, a na to nie może pozwolić święta Boża sprawiedliwość. Każda osoba Boża zna konsekwencje każdego czynu, każdego wypowiedzianego słowa. Dlatego nie wypowiada tych słów, nawet o nich nie myśli, bo one niosłyby za sobą złe, bardzo przykre konsekwencje.
Kłamstwo człowieka nie niesie za sobą takich skutków, jak ewentualne kłamstwo Boga, dlatego może być naprawione. Ewentualne kłamstwo Boga jest nienaprawialne. Dlaczego musiałem poddać próbie chóry anielskie i ludzkość? Jedni i drudzy to są stworzenia mające swoje dary otrzymane przeze mnie. Aniołowie też nie mogą się rozmnażać, bo ja tego nie czynię. Mogą to uczynić dopiero wtedy, jak przybiorą znienawidzoną przez tych zbuntowanych postać ludzką. Duch każdego anioła i każdej ludzkiej duszy musiały być stwarzane przeze mnie pojedynczo. Każdy anioł z każdego chóru anielskiego i każdy człowiek otrzymał ode mnie w darze wolną wolę. Nie mogłem jej nie dać, bo na to nie pozwoliła święta, Boża sprawiedliwość. Aniołowie nie mają władzy i mocy Bożej, nie mogą być jak Trójca Święta. Są wyżsi mocą i wielkością od ludzi, mogą działać o wiele więcej niż ludzie, mają pełną dostępną dla nich wiedzę o wszystkim, co jest stworzone, a nic o tym, co jeszcze nie istnieje, a może zaistnieć. Każdy anioł z każdego chóru anielskiego może na krótką chwilę dzierżyć moc Bożą, ale to tylko wtedy, kiedy wykonuje zlecone przez Boga zadanie. Żaden człowiek nie ma takiej możliwości oprócz Maryi. Próba aniołów polegała na tym, że mieli zaakceptować i pogodzić się z tym, że Jezus Chrystus jako osoba Boża wcieli się w ciało ludzkie, a one, chóry anielskie, będą służyły człowiekowi, który przecież stoi niżej od aniołów. Mając pełną świadomość, pełną wiedzę na ten temat, część chórów anielskich pod wodzą niosącego światło, Lucyfera, zbuntowali się, w pełni świadomie przeciwstawili się woli Bożej, podjęli swoją decyzję, że nie będą służyć. Oprócz buntu popełnili szereg różnych grzechów, popadli w ogromną, przepastną pychę, świadomie popełnili szereg różnych ciężkich grzechów, na tyle mocnych i ciężkich, a zwłaszcza grzech przeciw Duchowi Świętemu, że istnienie ich w tej samej dotychczasowej formie stało się zagrożeniem dla ich istnienia. Znakomita większa część chórów anielskich pod wodzą świętego Michała Archanioła nie zgrzeszyła. Zdała zatem swój test, swój egzamin, podjęła chęć pełnienia pełnej woli Bożej. Zmuszony grzechem i dokonanym wyborem przez upadłych aniołów wraz z Jezusem Chrystusem i z Duchem Świętym stworzyliśmy piekło. Dlaczego ono jest tak straszne i tak ohydne? Dlaczego w piekle trzeba cierpieć tak okrutnie i to bez końca? Te parametry musiały być spełnione, aby te duchy, a później potępieni ludzie mogli tam swobodnie istnieć, bez szwanku dla siebie, bez niebezpieczeństwa unicestwienia, na które nie może pozwolić święta Boża sprawiedliwość.
W piekle jest totalnie źle. Tam nie ma widzialnej, odczuwalnej obecności Trójcy Świętej. Dopiero tam demony i ludzie potępieni mogą swobodnie istnieć bez niebezpieczeństwa unicestwienia. Muszą zatem wiecznie pokutować, wiecznie, nieprzerwanie cierpieć. Mimo wszystko Trójca Święta musi wszystko w piekle nadzorować, pilnować, aby demony przez przypadek nie doprowadziły do unicestwienia kogokolwiek. Nie jestem sadystą. Ja tylko chcę zapewnić tym duchom i duszom wieczny, choć potępiony byt. Najmniej ze wszystkich stworzeń obdarzony jest człowiek za wyjątkiem Maryi. Całe jej życie na ziemi było jedną wielką próbą. Zdała swój życiowy egzamin wzorcowo, celująco, a przy tym na tyle, na ile to było to możliwe, upodobniła się do Trójcy Świętej. Maryja nigdy nie zgrzeszyła nawet najmniejszym grzechem, najmniejszym uchybieniem, nigdy nie upadła. Takimi jak ona mieli być wszyscy ludzie. Niestety wszystko popsuł grzech pierwszych prarodziców, Adama i Ewy. Byli oni ludźmi, żyli najpierw w raju, mogli spożywać ze wszystkich roślin w raju, wszelkie owoce, oprócz tego, które pomogło im zyskać niepotrzebnie pełną świadomość poznania dobra i zła. Dzięki drzewu życia mogli żyć w ciele wiecznie. Uniemożliwiłem to im, wypędzając ich z raju. Grzech pierworodny sprowadził na nich konieczność umierania ciała. Nie pozwoliłem ludzkości korzystać z owoców tego drzewa, nie dlatego, że jestem złośliwy i zazdrosny, ale po to, aby mogli swoim życiem pokutować, przez to osiągnąć wiecznie trwające szczęście i radość, a pozostając przy życiu, nikt nie zdołałby się zbawić. Od początku dałem Adamowi obietnicę odkupienia, aby miał nadzieję, by podjął pokutę i starania odpokutowania swoich win. Ktoś zapyta, dlaczego dopuściłem do tego, aby demony się zbuntowały, a w konsekwencji skusiły pierwszego człowieka. Jak już mówiłem, obdarowałem chóry anielskie i każdego człowieka darem wolnej woli. Wiem o wszystkim, zanim się stanie, dlatego człowiek dostał drugą i kolejną szansę, bo mógł. Upadły anioł miał pełną świadomość zła, które czynił, a grzesząc popełnił grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Ten nie może być nigdy odpuszczony nikomu, kto tak grzeszy. Teoretycznie rzecz biorąc, odkupienie za te grzechy jest możliwe, lecz trzeba tak zadziałać, co mogłoby spowodować unicestwienie całego stworzenia, a na to nie może pozwolić święta Boża sprawiedliwość. Trójca Święta wszystko wie, wszystko rozumie, wszystko może, ale też ma świadomość, jak łatwo jest doprowadzić do unicestwienia całego stworzenia.
Nie dałem tej możliwości nikomu, ani aniołom, ani człowiekowi, bo tylko ja sam nad tym czuwam, tego pilnuję. To samo, co ja może Jezus Chrystus, mój boski Syn i Duch Święty. Nasza Boża miłość, którą żywimy do każdego człowieka i do każdego anioła, z każdego chóru anielskiego, nie pozwala nam uczynić żadnego zła człowiekowi ani aniołom, ponad to, czego domaga się święta Boża sprawiedliwość. Aniołowie doskonale wiedzą, co spotkało tych aniołów, które się zbuntowały. Teraz doznają skutków podjętej decyzji przed wiekami, a sami z chęcią i miłością pełnią Boże rozkazy, Bożą wolę, bo wiedzą, że przy tym mogą dzierżyć przez chwilę, na czas wykonania zadania, to, co na co dzień jest dla nich niedostępne, a to daje im wiele niekłamanej satysfakcji. Tylko ludziom dałem to, czego nie dałem żadnemu aniołowi, to dar, sakrament kapłaństwa. Kapłaństwo to szczególny sakrament, dzięki któremu człowiek sprowadza realnie do małego kawałka chleba i kilku kropel wina całą Trójcę Świętą. Ze strony Trójcy Świętej jest to szczyt jej pokory. Odprawiana msza święta sprowadza Trójcę Świętą na ziemię, a człowiek przez przyjęcie Najświętszego Sakramentu odnawia Boże życie w sobie. To Trójca Święta daje człowiekowi niezbędną siłę, moc i szereg możliwości. Odnawia siłę i moc człowieka. Człowiek może doskonale zjednoczyć się z Bogiem na tyle, na ile jest to możliwe, nawet pomimo swej grzeszności, ułomności. Aniołowie nie mają takich możliwości, które ma człowiek. Ci aniołowie, którzy się zbuntowali i ludzie potępieni nie chcieliby w ogóle cierpieć, a gdy poszliby w takim stanie do nieba, to w pewnym niedługim momencie ponownie zaczęliby grzeszyć, a na to nie może pozwolić święta Boża sprawiedliwość. Tylko człowiek dostaje szansę za szansą, okazję za okazją, ale to tylko do końca swojego ziemskiego życia. Tylko pojedynczy ludzie dostali drugą szansę, a tuż po tym, jak usłyszeli swój sprawiedliwy wyrok z ust sprawiedliwego sędziego, ujrzeli i odczuli piekło. To na prośbę Maryi otrzymali drugą szansę, a ja wiem, że dobrze ją wykorzystają. Starajcie się dobrze żyć, bądźcie dobrymi, chciejcie służyć innym w tym, w czym możecie, w tym, co potraficie. Nawet jeżeli ktoś was perfidnie wykorzysta, to wasze serce, wasza troska, wasz wysiłek nie pójdzie w zapomnienie. To Trójca Święta będzie waszą nagrodą. To my wynagrodzimy wam wszystko w szczęśliwej wieczności. Oto dałem wam trochę informacji, abyście mieli choć trochę świadomości, dlaczego Trójca Święta tak, a nie inaczej działa. Teraz będziecie mieli o wiele mniej pytań bez odpowiedzi. Człowiecze, niczego się nie obawiaj. Trójca Święta sama czuwa nad tobą. Teraz to ty działaj osobiście. To ty żyj tak, jak ja chcę, tak jak ja pragnę, to wystarczy.
Żywy płomieniu zechciej się uspokoić, niech cię nic nie denerwuje, zechciej się wyciszyć i czyń wszystko to, co ja chcę, to, co ja ci polecam. Nie stawiaj mi oporu, zawsze poddawaj się ochotnie mojemu działaniu, zawsze słuchaj uważnie tego, co mówi do ciebie Trójca Święta i Maryja, to wystarczy. Tak tobą pokierujemy, że będziesz mimochodem wypełniał Bożą wolę na bieżąco, a to wystarczy. Synu, kocham cię i pragnę, abyś tak łatwo się nie zniechęcał. Czyń wszystko, co musisz, bądź aktywny w wypełnianiu woli Bożej na bieżąco. Trójca Święta dokona za ciebie reszty. Szykuje ci wiele łask i niespodzianek, w tym niespodzianek duchowych. W dość krótkim czasie będziesz podejmował wiele ważnych, nie tylko dla ciebie decyzji. Zechciej się pilnować, abyś nie grzeszył, nie upadał. Ja ci pomogę pod wieloma względami. Ty na bieżąco realizuj to, co stanowi wolę Bożą. Synu, chcę, byś mi zaufał we wszystkim, pod każdym względem. Nigdy nie bumeluj, gdy masz czas, lecz staraj się go dobrze wykorzystywać. Zechciej przygotować w niedługim czasie część informacyjną dotyczącą Medalionu Bożej Nadziei. Pomogę Ci technicznie i życiowo, zwłaszcza jak będzie to niezbędne. W swoim czasie będę Cię informował i pouczał. W swoim czasie wiele Ci pomoże Twój anioł stróż, święty Gabriel Archanioł. Nie martw się o siebie i rodzinę. Wszystko jest w przemożnym ręku Trójcy Świętej i Maryi, także Twoje finanse. Wszelkie planowanie pozostaw w moim ręku, skup się na wszelkich moich sprawach, planach i zamiarach. To wystarczy. Od Ciebie tak niewiele zależy, lecz to Ty musisz podjąć niezbędne decyzje, abym to ja mógł dalej działać przez Ciebie. Synu, zaufaj mi najmocniej jak potrafisz. Zdaj się całkowicie na mnie oraz na całe niebo. Niczym się nie zniechęcaj, lecz trwaj wiernie przy mnie. Przygotowałem Ci wiele łask i wiele niespodzianek, dlatego chcę, abyś ślepo realizował to, czego chcę i pragnę. Nie myśl za wiele o sobie, ani o problemach, które masz. Twoje oddanie się w Bożą niewolę dało mi niczym nieograniczoną możliwość posługiwania się Tobą do realizacji wyznaczonych przeze mnie celów. Nie myśl o niczym, zwłaszcza o problemach. Teraz pisz to, co stanowi wolę Bożą. Przekaż ją ludziom, resztę pozostaw mojemu świętemu działaniu. Nie martw się za bardzo o jutro, bo ono nie jest w Twoim, ale w moim świętym ręku. Od pierwszej chwili Twojego oddania jesteś w moim ręku, więc nie kłopocz się zanadto, bo dobrze dbam o Ciebie. Dam Ci wszystko to, co będzie potrzebne do życia i realizacji woli Bożej. Staraj się okiełznać swoją naturę, Trójca Święta i Niepokalana we wszystkim Ci pomożemy. Ufaj mi zawsze pod każdym względem, resztę pozostaw mojemu w Tobie i poprzez Ciebie działaniu.
W swoim czasie wiele ujrzysz, to zmieni dotychczasowe Twoje funkcjonowanie jako mojego proroka. Twoje całkowite zawierzenie sprawia, że dzięki Bożej pomocy popełniasz o wiele mniej błędów i wykroczeń, a Trójca Święta może się Tobą w miarę swobodnie posługiwać. Na razie nie daję Ci za wiele możliwości, bo na nie jeszcze nie nadszedł czas. Staraj się czynić tylko to, co ja chcę, a wszystko będzie dobrze. Ufaj mi bezgranicznie, a ja zawsze Ci pomogę. Szykuję Ci wiele miłych i bardzo miłych niespodzianek, także tych duchowych. Trwaj wiernie przy mnie. Czyń na bieżąco wszystko to, co chcę, a nagroda będzie ze wszechmiar wielka. W swoim czasie zrealizuję Tobie niektóre z Twoich marzeń. Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca. Kochaj mnie jak najmocniej jesteś w stanie, a ja Ci za to będę nieustannie błogosławił. Plus, kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu ojcowskiemu sercu, kocham Was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do Was zaufania. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham Was, bo mam dla Was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Chcę się Wami posłużyć, aby uratować tych ludzi, których jest jeszcze możliwość uratować. Niedługo nastąpi oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Ono wiele zmieni. W Polsce nagromadziło się wiele demonów. Chcą uniemożliwić realizację planów wobec ludzi z tego narodu. Siły demona sprawiają, że to na was jest teraz największy atak i wielka nagonka z powodu resztki waszej wierności Bogu. Chcą wiele zła uczynić Polsce inne narody, będące pod wielkim wpływem Ojca wszelkiego kłamstwa. Stosują wiele ukrytych sposobów, aby do końca zniewolić umysły i polską gospodarkę. Ci, co faktycznie rządzą Polską, nie pozwalają obecnie rządzącym i wszystkim pozostałym dążącym do rządzenia, pilnują, aby nie można było wami dobrze kierować, ani dać dobre, uczciwe rozporządzenia. W niedługim czasie polski rząd wyda szereg złych, bardzo szkodliwych decyzji dla polskiego narodu. Wiele się zmieni w Polsce po oświetleniu sumień światłem świętej Bożej Sprawiedliwości. Dopiero wówczas nastąpią zmiany, które diametralnie zmienią położenie Polski i Polaków. Nawróci się większość kapłanów i biskupów, w końcu rozpoczną właściwą pracę dla Boga. W ciągu krótkiego czasu wszystko się zmieni na lepsze. Jeżeli wytrwacie, to wy po wszystkich przejściach będziecie przewodzić całemu światu, a na tronie Piotrowym zasiądzie Polak. On przywróci ład w całym Kościele Świętym. Zanim to jednak nastąpi, do głosu dojdzie syn zatracenia, Antychryst. Uczyni on wiele zmian ze swoimi ludźmi z masonerii i iluminatami oraz innymi lucyferianami i tymi, którzy przyjmą znamię bestii.
Rozpocznie się wielkie prześladowanie ludzi Boga, ludzi Kościoła. Nie lękajcie się jednak, bo to musi się stać, aby się wypełniły pisma. Po niedługim czasie nastąpi ostatni bój pomiędzy siłami Boga a siłami szatana. Na czele sił nieba stanie pokorna służebnica Boża, Maryja wraz ze wszystkimi chórami anielskimi nieba. Demon tę walkę przegra z Kretesem. Nie bójcie się diabła, walczcie z nim, przyzywając na pomoc Maryję, bo to upokarza demona w szczególny sposób. Demony nie chcą przyjąć Bożej prawdy, same przed sobą trwają w ułudzie i kłamstwie. Ono ich bardzo zaślepia, tworząc iluzję pozorów. Złe duchy walczą do końca, bo choć Boże światło ukazuje im prawdę, to one wmawiają sobie i sługom swoim z masonerii i iluminatów oraz innym lucyferianom, że już zwyciężyli, a ci świętują przed czasem swoje zwycięstwo. Nie do nich jednak będzie należało zwycięstwo. Trójca Święta powierzyła je w dłonie Maryi, aby demony zostały jeszcze bardziej upokorzone. Jest dla nich nie do pomyślenia, że pokona je człowiek i to słaba kobieta. Teraz dobrze się zastanówcie, przy kim chcecie być. Czy przy demonie i jego kłamstwie i ułudzie, czy przy Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, który zawsze wygrywa. To do was teraz należy decyzja. Co zdecydujecie? Co wybierzecie? Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię. W imię Ojca plus i Syna plus i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca. Nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom. Nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.